Jeżeli chodzi o kwestię stawki związaną z, z najmem pojazdu zastępczego, masz w zasadzie swobodne prawo do wyboru firmy, która oferuje określonego typu usługi. Nie jesteś tutaj ograniczony stawką na przykład, którą podaje Ci zakład ubezpieczeń odpowiedzialny za skutki szkody, której doznałeś. Jedynym ograniczeniem jest sytuacja, w której ubezpieczyciel byłby w stanie Ci wykazać, że stawka, za którą zawarłeś czy zawarłaś umowę najmu pojazdu zastępczego, jest rażąco wygórowana w stosunku do stawek przyjętych na danym rynku. Aczkolwiek nie jest to zadanie łatwe, bo te oferty różnią się szczegółami i no, inaczej podchodzi się do oferty na przykład najmu pojazdu, który jest pojazdem, który możesz, z którego możesz korzystać niezależnie od limitu kilometrów, a inaczej wtedy, kiedy ten limit kilometrów jednak jest zachowany. Dokonując wyboru, musisz przede wszystkim pilnować tego, żeby ta cena, czyli tak zwany czynsz najmu za dobę, nie był wygórowany w stosunku do Twojej wiedzy, którą posiadasz. Możesz oczywiście prześledzić w tym wypadku ceny przedstawiane w internecie, sprawdzić, na jakim poziomie są one ustalone w stosunku do kategorii pojazdów, który od, która odpowiada po kategorii pojazdu, który został uszkodzony, czyli temu Twojemu pojazdowi. Czasem może zdarzyć się, że ubezpieczyciel niezwłocznie po tym, jak zgłosisz mu szkodę, przedstawi Tobie ofertę najmu pojazdu zastępczego w jakiejś zaprzyjaźnionej ze sobą firmie. Czasem jest ta oferta bardzo korzystna i powiem Ci szczerze, że no, w przypadku, kiedy jest to zrobione stosunkowo niezwłocznie i jeszcze nie podjęłaś czy nie podjąłeś decyzji, gdzie i w jakim zakresie ten pojazd wynająć, to raczej powinnaś z tego, z tej oferty skorzystać. Tak, żeby nie narazić się na zarzut, zwłaszcza jeżeli wynajmiesz samochód za wyższą cenę, na zarzut ubezpieczyciela, w którym będzie wskazywał, że świadomie podjęłaś czy podjąłeś decyzję o tym, żeby te koszty były wyższe niż chciał ubezpieczyciel. Natomiast inaczej sytuacja wygląda, gdy już podjęłaś lub podjąłeś decyzję o tym, że wynajmujesz dany pojazd i korzystasz z tego pojazdu przez określony czas i dopiero wtedy zakład ubezpieczeń przedstawia Ci jakąś ofertę, w której mówi, że dobrze, no tutaj jest umowa najmu, na przykład na dwieście złotych netto za dobę pojazdu zastępczego, natomiast zakład ma dla Ciebie ofertę sześćdziesiąt złotych za dobę najmu pojazdu zastępczego. Oczywiście możesz z tej oferty skorzystać, ale myślę, że w takiej sytuacji zakład ubezpieczeń powinien pokryć Twoje koszty, które do tego momentu już poniosłaś lub poniosłeś i mało tego, powinien pomóc Ci Czy zabezpieczyć również koszty zamiany tej umowy, czyli rozwiązania umowy z dotychczasowym Twoim kontrahentem, czyli tym, tą firmą wynajmującą pojazd zastępczy, oraz podstawienie pojazdu z tej nowej firmy. Tak, żebyś no, poniósł jak najmniejsze koszty całej, całego zabiegu zamiany tych, tych pojazdów. Taka możliwość również istnieje.